Czyli to nie jest tak, że media wpływają na nią i ona się staje, jest manipulowana przez media, tylko ona wpływa na media, tak?
To jest chyba proces taki błędne koło troszkę, że media wpływając na Gagę kreują jej nową osobowość, bo ona jest inna w domu, inna na zewnątrz, ale ona jednocześnie swoim zachowaniem też wymusza taką, a nie inną reakcję mediów. To jest, no możemy powiedzieć, że świat mediów i świat celebrytów czy mediów kolorowych żyje w pewnej symbiozie. Media nie istnieją bez celebrytów, a celebryci nie istnieją bez mediów.
Pytanie od Leszka. Czy trudno było znaleźć wydawcę?
Więc ja chciałem powiedzieć, że jeżeli ma się pomysł, fajny temat i w miarę lekkie pióro, to wydawcę jest znaleźć w miarę łatwo i tu bardzo zachęcam internautów do tego, by pisali, ale nie tylko pisali i chowali książki do szafy, wstydząc się komukolwiek ją pokazać, bo ja jestem tu dobrym przykładem na to, że można ciężko pracować normalnie w pracy, bo jestem radcą prawnym, prawnikiem, który pracuje od lat w międzynarodowych korporacjach, a znalazłem też czas i na tyle determinacji, żeby napisać książkę. Potem zacząłem się kontaktować z wydawcami i Axis Mundi zainteresowało się moją pozycją i stąd ta książka na rynku. Ale po pierwsze wydawców jest w tej chwili bardzo wielu. Po drugie, nawet jeżeli żaden z wydawców nie zainteresuje się książką Leszka, to Leszek sam może tą książkę wydać. To nie jest bardzo trudne organizacyjnie i wbrew pozorom nie jest to też bardzo poważna inwestycja kosztowa.
Aha, czyli to pan napisał książkę, a nie ktoś, kto zamienił się w wampira i pan go podmienia?
No ja wampirem staję się od 24. Do 24 jestem Maciejem Balcerzakiem, słynnym celebrytą, ale też i ciężko pracującym w rzeczywistym świecie, a od 24 zapraszam na Żoliborz, może spotkacie mnie w Lesie Bielańskim, gdzie razem z warszawskim Wilkołakiem grasuję w okolicy.
Lalka pyta, czy Gaga to Gaga, Gag, czy może coś innego?
Gaga to Gaga. Gaga to...
Ale Lady Gaga?
Nie, Lady Gaga to Lady Gaga, Doda to Doda, ale chodzi o to, skąd nazwa Gaga, czy...
No to skąd Gaga?
No,
Wydaje mi się, że się od razu kojarzy z Lady Gagą. Przynajmniej obecnie.
kojarzy się z Lady Gagą, aczkolwiek nie jest Lady Gagą. Proszę też zwrócić uwagę, że w show biznesie większość nazw zespołów czy większość nazw wykonawców jest bardzo krótka i łatwo zapamiętywalna. Mamy AC/DC, mamy Dodę, mamy Shakirę, mamy Queen z zupełnie innego kręgu muzycznego, ale to są krótkie, łatwo zapamiętywalne nazwy. I Gaga też jest łatwą i krótką, łatwo zapamiętywalną nazwą.
Mhm.
A czy ona się kojarzy z Lady Gagą? No to ma prawo. To ja mogę powiedzieć, że Lady Gaga kojarzy się z moją Gagą, a nie na odwrót, prawda? Też możemy dokonać takiego porównania, bo moja Gaga też jest przecież wielką gwiazdą.
Pytanie od Voodoo. Czy podoba się panu ta książka?
I ja tą książkę pisałem i też przeczytałem pewnie kilkaset razy, nim ona się skończyła. Natomiast kiedy już dostałem finalny egzemplarz do ręki, to też ją zacząłem czytać jako czytelnik. I muszę przyznać, że dobrze mi się ją czyta. Co prawda znam zakończenie, więc to jest pewien feler, bo wiem, jak ona się skończy, ale podoba mi się tak.
Mhm. To znaczy, że to już jest jakby koniec akcji promocyjnej, czy dopiero początek?
Początek. Ja też chciałem powiedzieć, że spotykamy się w Wirtualnej Polski w szczególnym dla mnie dniu, bo jest to dzień premiery Gagi Warszawskiego Wilkołaka.
Mhm.
Książka wychodzi handlowo dzisiaj, 1 lipca. To też jest nie bez kozery wybrany przez nas termin, bo umownie możemy przyjąć, że 1 lipca to jest też termin, data rozpoczęcia wakacji, 1 lipca.
Mhm.
A że jest to pozycja typowo wakacyjna, to akurat taki termin i dopiero zaczyna się promocja książki, bo ja też przygotowując się do wydania książki obserwowałem rynek wydawniczy w Polsce i uważam, że to jest subiektywne, co prawda, moje zdanie, ale uważam, że książki w Polsce ciągle są traktowane jako produkt ekskluzywny, to znaczy nie z perspektywy ceny, bo one są przystępne cenowo, ale sposób ich promocji książek jest skonstruowany w taki sposób, że ja się dopiero o książce dowiaduję wtedy, kiedy wchodzę do księgarni. A kiedy reklamujemy komórki, kiedy reklamujemy telewizory, komputery, spodnie, buty, to my jako odbiorcy dowiadujemy się o tych produktach wszędzie, na ulicy, w metrze, w prasie, weźmy jakąkolwiek gazetę, to tam aż się sypie od reklam. I dlatego ja też uznałem, że możemy Gagę reklamować tak jak właśnie produkt masowy. I dopiero rozpoczynamy tą kampanię reklamową i mam nadzieję, że ona będzie na tyle interesująca, że czytelnicy będą chcieli kupić tą książkę.
Pytanie dość przewrotne od niewidocznej.
Już się boję.
Po co nam książki?
Po to, żeby kreować własną rzeczywistość. To rzeczywistość, która nas otacza, jest rzeczywistością, na którą nie mamy wpływu. Nie mamy wpływu na to, znaczy mamy wpływ, ale jednak ograniczony, jaką mamy pracę, jakie mamy mieszkanie, jaki mamy samochód, jaki mamy telewizor, jaką mamy żonę, męża, chłopaka, dziewczynę. A książki też i z perspektywy autora, mogę to powiedzieć, dają nam fenomenalną zupełnie możliwość tworzenia własnego świata. Jeżeli ja chcę napisać książkę bądź przeczytać książkę, w której zamiast Warszawy, w której dzisiaj pada deszcz, będzie Warszawa, w której wszyscy będą bardzo zamożni, bardzo bogaci i słońce będzie świeciło przez 24 godziny na dobę, przez 12 miesięcy w roku, to mogę to zrobić. Fikcja literacka nie ma żadnych ograniczeń i też z tego powodu uważam, że książki są w naszym życiu bardzo potrzebne.
Mhm. Akcja książki dzieje się na Bielanach między innymi.
Tak, tak.
Dlaczego? Jest pan z Bielan?
Ja jestem z Bielan, ja jestem jednym z niewielu warszawiaków, którzy się rzeczywiście w Warszawie urodzili i z Warszawy pochodzą. I uważam, że tak jak Muniek Staszczyk śpiewał o zielonym Żoliborzu, tak ja uważam, że Żoliborz i Bielany, w których mieszkam, są bardzo charakterystycznym miejscem dla Warszawy, ale nie tej Warszawy wielkich wieżowców, bezdusznych biurowców, tylko tej Warszawy takiej prawdziwej, przedwojennej, tuż powojennej. Plus ja też uważam, że niektóre dzielnice Warszawy i niektóre inne dzielnice innych miast, ja mieszkałem przez kilka lat we Wrocławiu, no mają na tyle charakterystyczny duch, że możemy powiedzieć, że Bielany czy Żoliborz czy inne części Warszawy są pewnym też stanem świadomości, stanem myślenia. Wystarczy pojechać metrem na te moje Bielany i wyjść i zobaczyć, że to miejsce no, ma ten własny klimat i mieszkańcy Żoliborza i mieszkańcy Bielan zachowują się trochę inaczej niż na przykład mieszkańcy Ursynowa czy mieszkańcy Mokotowa.
I są tam te pijaczki, o których pan pisze?
Tak, aczkolwiek ja o nich piszę z ogromną sympatią, bo ja ich nazywam królowie życia, bo oni wstają rano i są wolni, robią co chcą, oczywiście żyją na przestrzeni kilkunastu czy kilku ulic, ale jednocześnie nie są związani jakimikolwiek rygorami. I z jednej strony możemy powiedzieć, dlaczego oni tak żyją, a z drugiej strony powiedzieć, może im trochę zazdrościmy, że nie muszą się z nikim i z niczym mierzyć, robią co chcą.
Czyli lubi pan ten świat celebrytów?
Trudno powiedzieć, czy ja go lubię, ja go obserwuję z dystansu, mam do niego dystans, ale też uważam, że bohaterowie tego świata celebrytów nie są inni i w żaden sposób od nas się nie różnią, nie są ani gorsi, ani lepsi. Są tylko bardziej popularni, dlatego że są częściej w telewizji, częściej w internecie. A też uważam, że warto by było, żeby też oni na siebie spojrzeli z większym dystansem i byli może bardziej dowcipni, może zachowywali się w sposób mniej sztuczny i mniej nienaturalny niż to się czasami dzieje.
A wydaje się panu, że to jest możliwe, żeby zachować ten dystans?
To zależy od osobowości, bo mamy przykłady takie jak na przykład Rafael Nadal, jeden z wielkich tenisistów, który jest najnormalniejszym, najzwyczajniejszym chłopakiem z Majorki, z którym można porozmawiać i który nie jest otoczony kordonem ochroniarzy, ale mamy też przykład niestety zmarłego już Michaela Jacksona, do którego nie można było podejść, bo wokół niego kręciło się kilkunastu ochroniarzy. Więc to zależy tak naprawdę od tego, kim jest celebryta, czy kim jest gwiazda, kim jest człowiekiem.
Jak pan zniesie tę sławę?
Myślę, że sobie poradzę.
Tak?
Tak.
Tom 29 pyta, czy pojawi się książkowy sequel.
To zależy od tego, w jaki sposób rozwinie się historia Gagi Warszawskiego Wilkołaka. Jeżeli będzie na tyle interesująca i książka spodoba się czytelnikom i będą chcieli kolejnej części, to oczywiście, że tak. Takie są reguły rynku komercyjnego, że jeżeli sprzedajemy jedną część i jest zapotrzebowanie na drugą, to oczywiście tak.
Czyli chce pan napisać jeszcze jedną książkę?
Ja chcę napisać jeszcze jedną książkę i niekoniecznie musi dotyczyć Gagi Warszawskiego Wilkołaka, aczkolwiek bardzo chętnie będę kontynuował wątek Gagi i Warszawskiego Wilkołaka.
No dobrze, czy chciałby pan jeszcze coś powiedzieć o książce?
No,
Naszym internautom?
chciałbym internautów bardzo zachęcić do tego, by kupowali książkę i czytali. Możecie się też ze mną kontaktować. Jest strona www.gagawarszawskiwilkolak.pl. Tam jest kontakt do mnie. Możecie mnie zaprosić na spotkania autorskie, skontaktować się ze mną indywidualnie, zadać mi pytania. Zapraszam też na blog Gagi oraz na profil facebookowy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję też za rozmowę. Do widzenia.